Witam Was bardzo serdecznie w filmie, w którym pokażę Wam przepis na tak przepięknie wyglądające i cudnie smakujące e, ciasteczka w kształcie cukrowych laseczek. Jest to zupełnie e, coś innego aniżeli pierniczki, które przygotowujemy e, co roku na święta Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że Was zachęcę do takiej formy ciasteczek w tym roku i że przygotujecie je razem ze mną u siebie w domu. Jeśli chodzi o składniki, będziemy potrzebować dwóch szklanek mąki pszennej, dwóch szklanek mąki krupczatki, jedną szklankę cukru pudru, trzysta gramów masła, dwa całe jajka, cztery żółtka, jedną łyżkę proszku do pieczenia, jedno opakowanie cukru wanilinowego, jedną łyżkę ciemnego kakao, pół łyżeczki czerwonego barwnika oraz jedną łyżkę przyprawy korzennej. Tutaj macie pełny przepis, będzie on również na dole pod filmem do skopiowania. Jak zrobić takie ciasteczka? Nie ma tutaj większej filozofii, wszystkie składniki, które Wam przed chwilą podałam, wsypujemy do misy robota kuchennego i mieszamy za pomocą mieszadła. Jeśli nie macie takiego robota, który naprawdę maksymalnie przyspiesza i ułatwia pracę, wysypujecie wszystkie składniki na blat, pamiętając, aby masło było zimne prosto z lodówki i siekacie składniki, a następnie zagniatacie do momentu, aż ciasto będzie gładkie. Mój robot kuchenny w minutkę sobie poradził z wyrobieniem ciasta i tak prezentuje się gotowe ciasto, nasza baza na ciasteczka. W tym momencie dzielimy nasze ciasto na trzy kule, jedną większą i dwie troszeczkę mniejsze. Tą większą wkładamy teraz do woreczka i ląduje ono w lodówce. A teraz zajmiemy się tymi dwoma mniejszymi kulkami, będziemy je barwić. Najpierw zabarwię jedną kulkę na kolor czerwony, wsypuję pół łyżeczki czerwonego barwnika i za pomocą mieszadła rozprowadzam barwnik w cieście. Tak prezentuje się zabarwione na czerwono ciasto. I w tej samej misie będę zabarwiać na kakaowo. Będzie to część właśnie kakaowo-piernikowa. Wsypuję łyżkę kakao oraz łyżkę przyprawy korzennej i również za pomocą mieszadła wyrabiam ciasto do momentu, aż wszystkie składniki pięknie je zabarwią.
Tak przygotowane ciasto również ląduje do woreczka foliowego i możecie włożyć ciasto na godzinę do lodówki lub na dwadzieścia minut do zamrażarki. Wyjmujemy ciasto z woreczków i to ciasto musi być naprawdę takie, e, takiej konsystencji jak zimne masło. Kroimy go na plastry i to ułatwi nam już wyporcjowanie tego ciasta. E, blat posypujemy mąką i zabieramy się za toczenie wałeczków. Właśnie takie zimne ciasto pozwoli Wam bardzo równy wałeczek wykonać i robimy to szybko, od czasu do czasu posypując blat mąką, ponieważ masło pod wpływem ciepłoty dłoni się rozpuszcza, więc tutaj szybka piłka. Musicie wykonać paseczki właśnie jeden czerwony, jeden jasny i jeden kakaowy. Najlepiej jakby były równej długości. Zwijamy je w taki warkocz podwójny. Dwa kolory splatamy ze sobą i gdy już mamy je splecione, jeszcze dodatkowo je rozwałkowywujemy, tworząc jeszcze dłuższy pasek. I dzielimy na paski. Możecie zrobić paski o dowolnej długości. Ja proponuję minimum dziesięć centymetrów, wtedy te laseczki nie są ani za duże, ani za małe. I zawijamy po prostu jeden koniec w taki zakręt i powstaje nam taka cukrowa laseczka. Ciasteczka lądują na blaszce, wyłożonej oczywiście papierem do pieczenia. Tak prezentują się moje laseczki przed wjechaniem do piekarnika. Wkładamy blachę do pieca, nastawiamy na sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem i ustawiamy na dwanaście minut. Po dwunastu minutach nasze ciasteczka są wypieczone i delikatnie zarumienione. Tak prezentują się bezpośrednio po wyjęciu z pieca. I tutaj widzicie moją pozostałą porcję. Nie zrażajcie się, jeśli Wam nie wyjdą piękne, równiutkie, bo mi również nie wyszły, więc tutaj wszystko zależy od wprawy. Ja te ciasteczka robiłam po raz pierwszy. No i jedne wyszły lepiej, inne wyszły gorzej. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do zrobienia tego typu ciasteczek w tegoroczne święta. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.